Jakiś czas temu zrobiłem ankietę na społeczności, w której to zadecydowaliście, że chcecie maraton ze Slime Ranchera. Tak więc dzisiaj zaczynamy wielki maraton ze Slime Ranchera. Oczywiście na kanale będą się pojawiać także inne serie. Mam tutaj na myśli, że maraton będzie tylko ze Slime Ranchera, czyli jeżeli chodzi o memy, to normalnie w piątek będą się pojawiały, ewentualnie inne materiały z jakichś śmieszkowych rzeczy też, ale jeżeli chodzi o gry, to będzie tak: Slime Rancher, Slime Rancher, Slime Rancher i jeszcze raz Slime Rancher, tak więc zapraszam do oglądania i oczywiście od tego odcinka w opisie macie też playlistę ze wszystkimi odcinkami Slime Ranchera, bo wiem, że wiele osób właśnie pyta się, ej, a jak nie widziałem odcinka poprzedniego, gdzie on jest, gdzie go szukać? Tak więc w opisie macie playlistę, w której będą wszystkie odcinki ze Slime Ranchera. I jak widzicie, uzbierałem 6,5 tysiąca golda, tak więc dzisiaj sobie to wszystko powydajemy. Tutaj marchewka uciekła. Oczywiście zapraszam na G2A, link też macie w opisie, tam z kodem admiros. Możecie kupić sobie taniej gry, na przykład Slime Ranchera możecie kupić taniej, tak więc polecam serdecznie, jak najbardziej. Link macie w opisie. Kto chce, to niech sobie wbija. Oczywiście Slime Rancher jest na PlayStation 4 i na PC. Ja gram aktualnie na wersji PC-owej. Taka tutaj ciekawostka, ale zresztą pewnie to od razu widać, bo siedzę tak i tutaj mam myszkę i w ogóle. Dobra, słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj na pewno zajmiemy się ulepszaniem. W końcu zbierałem tyle golda, więc sobie coś ulepszymy. Będę starał się oczywiście sukcesywnie tego golda tutaj pomnażać poza odcinkami, tak więc mniej więcej tak to będzie wyglądać. Jak widzicie, pozbyłem się też wszystkich tych kocich slime'ów i tych slime'ów, nie wiem jak ich nazwać, kamiennych chyba, to były chyba kamienne, o ile się nie mylę. Stwierdziłem, że nie ma sensu ich trzymać, dają zbyt mały przychód, więc sobie po prostu zainwestowałem tutaj w takie oto piękne slajmy lawowo-radioaktywne. Troszeczkę je rozmnożyłem. O, dobrze, to nawet dostałem, że mogę sobie aktywować jakiś upgrade, więc w sumie czemu by nie. Air Drive, okej, dobrze, za 500, no weźmy sobie to. Water Tank też się przyda, może sobie jakiegoś wodnego slime'a z ten weźmiemy. Tutaj też jest napisane, że jeżeli użyjemy wody na slimy, też troszkę je to uspokoi i będziemy mogli się pozbywać w ten sposób tar slime'ów, więc całkiem spoko opcja. Power Core, Energia też nam się przyda, więc trochę to zainwestujemy też w energię. Jak widzicie, kurczaki nam się tutaj ładnie rozmnożyły. Ale to, co nas interesuje, to oczywiście ulepszenia dla naszych. Tutaj mamy dwa, ok. Chyba jest pokazany poziom. Poziom, ile może być? Nie wiem, wolno, szybko. Dobra, nie wiem, co to jest. Tak naprawdę nie wiem. Chciałem powiedzieć coś mądrego, ale tak naprawdę nie wiem, co to robi. Aha, poziom karmienia to jest, czyli wolno, średnio i szybko, tak to rozumiem. Dajmy wolno, żeby one tutaj też... A właśnie, tutaj mamy karmienie, tu też mamy karmienie, ale nie mamy tam karmienia. Dobra, nie, nieważne, ulepszmy sobie to wszystko. 24, co? Ej, skąd ja tyle tego mam?
Dobra, nieważne. Okej, to się musiało jakoś tutaj nazbierać. Ja po prostu nawet nie wiedziałem, że coś takiego, że aż tyle tego mi się nazbierało. Jesus, dobra, okej, mamy po 20, to sprzedajmy to wszystko, zanim tutaj przejdę do ulepszeń. Więc jeszcze trochę golda nam tutaj wpadnie. One i tak już nie są zbyt dużo warte, ale zawsze ten, no tak stysiak może wpadnie za to wszystko. No, tak około 1000 dostaniemy, więc bardzo fajnie. Super nam się tutaj farma rozwija. Ała, ała. Proszę nie wybuchać slimy, no one są tutaj niestety takie troszeczkę agresywne, te slajmiki, ale zaraz się tym zajmiemy, zaraz puścimy im tutaj muzykę uspokajającą. Tak więc co mogę powiedzieć? Dzisiaj zaczynamy wielki maraton z Slime Ranchera, więc mam nadzieję, że łapki w górę zostawione, mam nadzieję, że seria wam się podoba. I tak, dobra, AirNet, jasne, że kupimy. Solar Shield, okej, to jest osłona, że można tutaj chować te slimy takie powiedzmy nocne, które się umierają po prostu od światła. Okej, purchase, to też kupimy, jak najbardziej. Mamy tutaj autofeedera, mamy muzykę, trzeba będzie tutaj załadować oczywiście autofeedera, żeby one tutaj mogły sobie jeść. Dobra, tutaj sobie też ulepszymy AirNet oczywiście, music i to chyba tyle. I tutaj w ostatniej trzeba będzie wszystko ulepszyć, bo tutaj tak naprawdę nie mamy nic. Praktycznie nic. Plort Collector, Autofeeder, proszę bardzo, wszystko co potrzeba już tutaj mamy. Teraz możemy tutaj bez problemu, teraz wszystko będzie zautomatyzowane, zobaczcie, teraz to będziemy po prostu tutaj kozakiem, jeżeli chodzi o Slime Ranchera. Okej, i możemy tutaj dać owocki. Tylko jak widzicie, problem jest taki, że możemy dać tylko jeden gatunek owocków, z tego co widzę. Tak, jeden gatunek, czyli jak mamy dwa i wrzucamy im dwa, to niestety to nam nic nie da. Trochę szkoda, szkoda, no ale cóż, tak mniej więcej ta gra działa. Dobra, panie slajmie, proszę stąd odejść. Zrobić mi tu miejsce, bo ja tutaj jestem bardzo zajęty i chcę tutaj jak najszybciej was nakarmić. Po prostu, wiecie, powrzucać im te jedzenie, żeby one tutaj były karmione automatycznie. Jest ich tutaj tylko 4, po 4 trzymam w klatce, nie za dużo, żeby tutaj nie przesadzić troszeczkę. Więc te ile tutaj mają jedzenia? No bez przesady, aż tyle żarcia macie? Jesus, dobra, heartbeat, ała, ała. Tutaj też trzeba uważać na radiację, bo one jednak tutaj są radioaktywne, te slajmy. Więc spoko. 10, dobra. To sobie zbierzmy, to też zbierzmy. I one tutaj, z tego co wiem, chciałem dać jej ich ulubione jedzenie, ale tutaj jakiś kura jest ich ulubionym jedzeniem, które jeszcze nie odkryłem, więc to sobie też pewnie odkryjemy. Za jakiś czas, wiadomo. I dobra, weźmy sobie pyk, pyk, 12. Możemy im tu w sumie tutaj wrzucić trochę tego. Marchewek już też nie hoduję, zresztą też sami zaraz to zobaczycie. Dobra, zbierzmy to.
A tu mam jeszcze jeden taki. A tu się zebrał jakiś plorcik niepotrzebnie. Dobra, dzień dobry. Super, super. Dobra, zbieramy bardzo fajnie. Wszystko nam tutaj działa, wystarczy podejść, zebrać i kasa zarobiona, tak więc bardzo fajnie. Zostało nam 3000 golda. Ja już wiem, co tutaj oczywiście sobie kupię. Nie kupię The Lab, które tak prosiliście, żebym kupił, bo po prostu, no że tak powiem, The Lab kosztuje 10 tysięcy, więc The Lab sobie kupimy, ale to raczej za jakiś czas, prawdopodobnie. Właśnie, tu możemy sobie coś ulepszyć. Na pewno chciałbym to i na pewno chciałbym to. Tak, nawodnienie i lepsze w ogóle wszystko, żeby to nam szybko, fajnie rosło. Okej, dobra, tar model, okej, dobra, odstraszacz slime'ów, raczej tego nie potrzebuję. Dobra, wrzućmy im tu jeszcze jedzenie, bo one tutaj na pewno są głodne, te nasze slimy. Wrzućmy im style i tutaj też trochę i może jeszcze tutaj dla tych troszeczkę. Pyk, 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 pyk. W sumie burakami je karmimy tylko, ale tak jakoś wyszło. Dobra, to sobie weźmy, bo to przeszkadza. I dobra, wszystko mamy już teraz ładnie, pięknie ustawione. No jeszcze oprócz kur, bo te kury... Stony Hen, no właśnie, jeszcze te kury, trzeba będzie się troszeczkę ich pozbyć, bo one mi tak naprawdę nie są tutaj aż tak bardzo potrzebne. Po prostu karmię moje slimy warzywami, więc tak to mniej więcej tutaj działa. Dobra, podejdźmy sobie tutaj do naszego pięknego silosu. Mam tyle marchewek, że to jest po prostu masakra. Dobra, Cuberry też mamy sporo, nie wiem co z nimi zrobić. Ale dobra, nieistotne, co my tu mamy? I tu jest chyba The Lab, o ile się nie mylę. Tak, jak widzicie, The Lab kosztuje 10 tysięcy, więc może w następnym odcinku, może, ale raczej nie wydaje mi się, żeby mi się udało. Póki co możemy sobie kupić to miejsce. To mi się bardzo podoba. To jest jakiś ogród czy coś, nie wiem do końca, ale się teraz przekonamy. 1795, dobra, kupujemy. Mamy kupione. Nie wiem co to jest, więc sobie rozejrzyjmy się tutaj. Dzień dobry. I to jest, czy to jest teleporter? Nie mam pojęcia co to jest. Ogólnie wiem już jak się otwiera te pody. Trzeba właśnie The Lab kupić, wtedy będziemy mogli otwierać te pody, tak zwane. Okej, to jest takie miejsce. Już kiedyś chyba je odkryte miałem. Tak, tutaj są kury, super. Sobie żyją, więc tutaj możemy tak naprawdę zrobić sobie farmę. A tu co jest? Jest jakaś kolejna, The Docks. Okej, dobra, tutaj mamy jeszcze doki do kupienia. Ile to kosztuje? 5000, jejku, jakie tutaj ogromne ceny mają. Masakracja. Dobra, więc wychodzi na to, że tak naprawdę tutaj opłacałoby się założyć ogródki, które już sobie ulepszyłem dzisiaj, więc byłoby śmiesznie, gdybym teraz musiał je tutaj wszystkie przenieść i poulepszać znowu. To byłoby dość, że tak powiem, ciężkie do zrobienia. Tu jeszcze coś jest w ogóle. Aha, tu możemy sobie zejść i możemy pójść tam, gdzie są slajmy. I tam widzę wielkiego slajma. Okej, dobra, zobaczmy. To jest koci slime. Ja go wcześniej nie widziałem, więc możemy sobie go obadać. Okej, domyślam się, że zjada mięso, czyli zbierzmy tutaj jakieś kurczaki, które sobie tutaj żyją.
Patrzcie, ja tutaj nie byłem, naprawdę, ja tutaj nie byłem po prostu. Tu jest jeszcze jakaś wyspa. Jejku, dobra. Trzeba będzie to wszystko sprawdzić. Okej, dzień dobry, panie kocie. Co ty byś chciał? Bęk. Mięso. A, kurczaków nie chcesz. Dobra, chcesz kury, dobra, więc pójdziemy po kury. W sumie to jest też ciekawe, co z niego zdobędziemy. Pewnie kolejny klucz, tak? Prawdopodobnie. Ale też na pewno będę chciał ten klucz wykorzystać jakoś. On tu był ukryty, patrzcie. Czy ja tutaj... Aha, bo ja w tej strefie, ja tutaj do tej strefy się raczej nie zapuszczam, więc wiecie, to jest dla mnie takie, okej, dobra, tutaj nie byłem. O, siema, skrzynka, bęk, kurczak. Jasne, kurczaka sobie weźmiemy. No i co, będę chciał jeszcze tutaj moje slajmy. I tu jest, proszę bardzo, kluczyk. Slime key, oczywiście, potrzebujemy klucza slime'owego. I my musimy, aha, musimy się wrócić, czyli jak będziemy chcieli pójść tędy, to możemy pójść tu. Ale od tej strony chyba już się... Aha, bo to będzie dostęp do tej krainy. Jejku, dobrze jak ta mapa, dobrze tutaj jest ta mapa, bo naprawdę bez mapy byłoby mega, mega ciężko. Ale mamy mapkę na szczęście, więc jest git. Dobra, możemy sobie teraz przejść do oczywiście zbierania kurczaków. 50 kurczaków potrzeba, więc no, że tak powiem, to może być całkiem niezłe wyzwanie, chociaż i tak już ich nafarmiłem sporo. Więc tych kurczaków mamy. I tutaj też sobie żyją kuraki nasze. Dzień dobry, pozbierajmy je tutaj. To ładne mają takie miejsce, krzaki, dużo wszystkiego, co nie? To sobie mogą żyć. A więc pozbierajmy je wszystkie. Bęk, bęk, jeszcze jakiś? Jejku, ile was tutaj jest? Ale coś czuję, że nie, to i tak będzie za mało. Kolejny kurczak, proszę bardzo. Dzisiaj po prostu zbieramy w kurczaki w dzisiejszym odcinku. Dobra, możemy tutaj się stąd wycofać. Tak, możemy się stąd wycofać. Ja bym chciał pójść tak na prawo, zebrać kurczaki, które jeszcze mi zostały. Tak na... O, dzień dobry. Ile was tutaj jest? Jeszcze więcej? To więcej niż ja wyhodowałem. To więcej w tych krzakach tutaj tych kurczaków. Więcej w krzakach jest kurczaków niż ja byłem w stanie wyhodować. Co jest grane? Ile ich tu jest? Co jest? O co tutaj chodzi? 20 kurczaków. Dobra, to ja idę od razu to zanieść. Tutaj bez zastanowienia, więc tego kota bez problemu sobie dzisiaj nakarmimy. I chyba w sumie dzisiejszym... Jezu, nie tędy. Dzisiaj w sumie celem będzie po prostu zdobyć ten klucz slime'owy. Może sobie coś jeszcze ulepszyć, bo mamy tysiaka. Tak więc spoko. No i co? Dostaniemy się do kolejnej krainy i sobie ją może dzisiaj nawet trochę zwiedzimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co musimy 50 kurczaków dostarczyć dla naszego kota. To może być ciekawe. Więc dobra, uwaga, uwaga, ja tutaj nie chciałbym wpaść do wody. Chociaż pewnie się w tej grze nie umiera, ale slajmy nie! Dobra, biedne slajmy umierają tutaj w wodzie. <laughs> Dobra, bierzemy trójeczkę.
Bang, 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 bang. Karmimy go kurczakami ładnie. Kamiennymi też. Kamienne lubi podwójnie z tego co widzę, więc spoko. A tak się akurat składa, że ja mam dużo kamiennych, więc możemy mu wszystkie dostarczyć. Okej, dobra, to wracamy do naszej kochanej bazy i tam będziemy mogli już zebrać kurczaki. Tak, zebrać oczywiście kurczaki te kamienne. A tu się znowu namnożyły. Jezu, te kurczaki się w nieskończoność to jakoś mnożą z niewiadomych przyczyn. Dlaczego one tak tutaj szaleją? Dobra, jesteśmy już w bazie, świetnie. Dobra, to teraz tak. Tutaj. O, tu w sumie już mi się sporo rzeczy narobiło. Okej, dobra, nieważne. Skupmy się na jednym. Moje slajmy... Mam wrażenie, że one są głodne. Dobra, wiecie co? Dajmy tutaj im dwójeczkę, jeżeli chodzi o karmienie. Gdzieś tutaj było kolejne. Gdzie to się... A, gdzie to jest? Halo? Nie mogę tego znaleźć. Co jest grane? Tu? A, dobra, tu jest. Boże, stroi mi się w oczach. Pyk, dwójeczka, dobra. Więc one teraz, bo boję się, że po prostu będą głodować te nasze slajmiki. Dobra. <gasps> Elder Hen. Co to jest? Jakaś stara kura. Elder Hen. Dobra, zobaczmy, co to jest. Elder Hen. Meat. Elder Hen have lived full... O Boże. Chica do grow up. Wow, okej. Okej, gdzie jest stara kura, która już nie znosi jajek, dobra. No to cóż, chyba poświęcimy te stare kury. Weźmy te pogo fruity w ogóle. Bang, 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 wywalmy. Złapmy te wszystkie kury. Najbardziej kamienne mnie interesują. Dobra, bang, bang, bang. I tak, zostawmy jedną kamienną i jedną taką i jednego koguta. Aj, dobra, koguta nie możemy zebrać, dobra. Nie. <coughs> A mnie tutaj <coughs> kaszelek. Dobra, wszystko mamy, więc możemy się udać do... Tutaj nie, tutaj nie, dobra, tędy, dobra, okej. Wszystko już mamy, więc możemy tego kurczaka dostarczyć do oczywiście wielkiego slajma i dać mu jedzenie. I dobra, dostaniemy klucz, więc będziemy mogli przedostać się do kolejnej krainy. Taki jest nasz cel. Ja dobrze idę. Gdzie ja jestem w ogóle? Tu jestem na mapie. Dobra, wszystko jest dobrze. Tam w ogóle też można iść. Dobra, no to lecimy. A, przepraszam, tędy. Ja się tutaj trochę gubię, bo to jest nowe miejsce, które sobie odkryliśmy, więc nie ma co się dziwić, że się troszeczkę zgubiłem, ale już się odnalazłem. Tak, odnalazłem się i tam jest wielki slajmik. Dobra, to do niego sobie pójdziemy, nakarmimy go i prawdopodobnie tyle, co mam, to powinno wystarczyć, bo obstawiam, że Stony Hen liczą się podwójnie, ponieważ to jest jego ulubione jedzenie, więc tak przypuszczam, że podwójnie są liczone. Dobra, najpierw się pozbądźmy ciebie. Super. I ty uwielbiasz tak. O, i chyba wybuch. Bum. Super. Teraz muszę się tam dostać. Co nie będzie wcale takie trudne.
Przepraszam bardzo, czy ten teleport mógłby przestać mnie teleportować? Dziękuję. Dostałem kurczaka. Dostałem goldy i dostałem teleporta. Uwielbiam te teleporty, po prostu uwielbiam. Dobra, halo, gierko, proszę mnie nie teleportować. Dobra, czy dostałem z niego klucz? Powiedzcie, że dostałem z niego slime'owy kluczyk. O Jezu, te teleporty. Zobaczcie, co się w ogóle w tej grze dzieje. Ja przepraszam bardzo. Proszę mnie tak nie teleportować. No, dobra, chyba dostałem tego slime'owego klucza, chociaż nie mam pewności. Dobra, wiecie co? Pójdziemy sobie to po prostu sprawdzić. Nieważne, dobra, idę stąd. Po prostu stąd idę. Czasami jest to mega irytujące. A tak swoją drogą to powinno dać się tutaj zebrać wodę, ale chyba nie w każdym miejscu się da. Dobra, nieważne. Lecimy sobie tutaj w ogóle jeszcze jest coś, czego nie odkryłem. Dobra, myślałem, że te kwiatki da się zebrać, ale jak widać się nie da. I used to come this beach to think. Okej, czyli przyszedł tutaj sobie myśleć. Okej, coś tam, coś tam. Dobra, nic tak naprawdę ważnego. Przyszedł sobie tutaj porozmyślać gościu. Co tam jest? Myślałem, że tam jest klucz. Dobra, po prostu się świeciły takie. Co jest grane? O co chodzi? Dobra, nieważne. Tu mamy, tak, tu mamy przejście. Dzień dobry. O Jezu, ile tych tarów. Nienawidzę ich, dobra. Okej, czy tutaj mam już ten klucz, czy nie mam? Require slime key to open. To co ja dostałem z tego kotowego slime'a? Nie dostałem z niego klucza, naprawdę? Zostałem oszukany w tej grze. Najgorzej, dobra, to musimy nakarmić innego, pewnie tego z jaskini, tak mi się wydaje. Albo nie wiem czemu w ogóle, może ten klucz gdzieś tutaj spadł albo coś. Jejku, to trochę smutne w sumie. Mam jeszcze dwa elderheny w ogóle, dwie stare kury. Dzień dobry, gdzie jest klucz? Proszę mi dać klucz. Dobra, z tego co widzę, to nie ma żadnego klucza i tak naprawdę nigdy tutaj nie było. Okej, dobra. Więc dobra, co możemy zrobić? Możemy sobie zebrać hajs i po prostu ulepszyć jeszcze jakieś rzeczy. No, na tym to będzie polegało ogólnie teraz. Po prostu ulepszanie, robienie więcej slime'ów, zarabianie więcej, więcej, więcej i po prostu tak w kółko, tak? Więc zobaczymy, dokąd uda mi się tutaj w tej grze dojść. Oczywiście spróbujemy sobie w następnym odcinku jakiegoś nowego slime'a zdobyć. Taki jest przynajmniej tutaj mój plan. Okej, dobra, tędy nie, tędy muszę pójść. Się troszeczkę jeszcze tutaj gubię. Dobra, wypuśćmy te stare kury na wolność. Proszę, żyjcie sobie swoim życiem. Dobra, wszystko ładnie, pięknie załatwione. Więc możemy tutaj pójść i zebrać trochę kasy. I w sumie zebrać też trochę owocków. Ja myślałem, że to w ogóle oka oka. Owocek, przepraszam, to nie jest owocek, to jest warzywo, te oka oka. Będzie najlepsze dla tych slime'ów, ale okazuje się, że to nie są tak naprawdę, to nie jest ich ulubione jedzenie, bo one są bardziej boom slime'ami i lubią briar hen. Jeszcze ich nie odkryłem, a jak widzicie, oka oka powinno dawać nam tutaj podwójne. Zjecie?
Nie chcą jeść, tak? Na to wychodzi, że nie są zbytnio... Dobra, zjadł i co? Lubi, lubi? Czekajcie. Ej, jednak lubi, dobra, okej, dobra. Czyli jednak jest wszystko w porządku. Tak to sprawdzałem, jakoś mi to nie do końca działało, ale jak widzę, chyba jednak oka oka będzie się bardziej opłacało tutaj naszym slime'om dostarczać. Dobra, tutaj dorzucimy i możemy zebrać całą kasę. Zobaczcie, zobaczcie. Bogactwo, po prostu bogactwo. 9 plortów, tutaj takich 9. Tutaj 10 aż, wow, to ja sobie chyba muszę ulepszyć po prostu moją maszynkę, bo już nie będę w stanie aż tyle plortów pomieścić. Wow, to jest kolejne 10, dobra, to jesteśmy po prostu, jesteśmy bogaczami w tej grze, jesteśmy bogaczami od dzisiaj. Wow, no teraz to można farmić. Pięknie, dobra, zbierzmy sobie jeszcze tutaj trochę kasy, w ogóle tutaj też trzeba sprawdzić. Dzień dobry, dzwonimy do... A, do pani zadzwonimy. Co tam ciekawego? 8, 8, dobra, nie mam radioaktywnych slime'ów, więc przykro mi bardzo. Dobra, to tu? Nie, tutaj. Naciśnijmy, proszę zebrać mi tutaj wszystko. Tutaj też. No tutaj sobie sam zbiorę. Jezu, jakie bogactwo. Dobra, ja może powinienem faktycznie wolniej karmić. Mi się prędzej jedzenie skończy, niż ja tutaj będę w stanie nazbierać. Dobra, zebrane i zebrane pięknie. XX, dobra, wszystko mamy. Wszystko mamy. No te truskawki tutaj. Muszę zmienić w ogóle miejsce tych ogródków albo... Co robi kura? Przepraszam bardzo, co robi kura? Dobra, jecie też kury, to więc w sumie rzucę wam kurę na pożarcie. Czemu by nie? Dobra, sprzedajemy to. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie, w tym odcinku zebrałem już prawie 5000. Tyle, co się męczyłem przez cały odcinek, poza odcinkiem. Więc możemy sobie tutaj coś ulepszyć. Dobra. Tank Booster, ok, hold 30 units, to jest to, czego chcę. Życie też się przyda, Water Pulse. No weźmy sobie i Dash Bootsy też sobie weźmy. W sumie mamy już wszystkie ulepszenia dla naszego backpacka, więc jest kozacko. W ogóle mówiliście mi, że ten ornament można sprzedać, ale nie mam pojęcia gdzie. No tu go próbowałem sprzedać, ale chyba się nie da, nie wiem. Powiedzieliście, że to jest dużo warte i żeby sprzedać, ale to chyba był jakiś troll w komentarzach, tak mi się wydaje. Dobra, są kury, są kury, super. Pięknie, mamy marchewki, mamy marchewki, w ogóle mamy wszystko, aż za dużo wszystkiego, że tak powiem. Więc trzeba będzie się tego wszystkiego pozbyć. Póki co będę musiał tutaj jeszcze jakieś nowe slimy chyba sobie zrobić, ewentualnie przenieść te ogródki, ale niestety ich się nie da za bardzo. No nie da się ich za bardzo tak przenieść, żeby tego nie stracić. Będę musiał po prostu zrobić tutaj, back, demolish plot i stracić wszystkie ulepszenia, ale to chyba szybko odrobimy, bo to aż tak dużo nie kosztuje, więc na luzaczku. No dobra, myślę, że w tym miejscu możemy sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam pierwszy odcinek maratonu spodobał. W następnym odcinku znowu sobie nafarmimy golda. Oczywiście pójdziemy nakarmić innego slime'a, tego chyba niebieskiego. I zobaczymy, co z niego wypadnie. Jeżeli wypadnie klucz, to mamy przejście do kolejnej krainy. No, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!